Nie wiem, czy wiecie, ale jeśli chodzi o polskie dziennikarstwo, to nastał pewien upadek. No wyobrażacie sobie, że dziennikarz opłacany z naszych podatków jawnie pobiera, popiera kandydatkę Tuska, a później stanie taki przed kamerą i powie, że jest bezstronnym dziennikarzem, a to jedyna bezstronna telewizja. Oczy krwawią na taki widok. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj właśnie o wielkiej aferze związanym, związanej z nowym T V P, a mianowicie z dziennikarzem panem Czyżem. Nie jest on jakoś bardzo lubianą postacią, jednak mógłby zachować jakieś pozory obiektywizmu czy tam niezależności. Tylko jak się okazuje, przyzwyczajają nas do tego, że przestajemy już wymagać, przestajemy się dziwić, a zaczynamy się do tego właśnie przyzwyczajać. Wiecie, nos do smrodu też się w końcu przyzwyczaja i trochę tak to wygląda. Także jeżeli chcecie wesprzeć moją pracę, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz nie przedłużając, zaczynamy, zapraszam. Wiecie, ja już nie będę mówić, czego wymagam od mediów publicznych, bo to w Polsce nie jest istotne. Najpierw mieliśmy T V PiS, teraz mamy T V P O i jak do smrodu zdążyliśmy się przyzwyczaić. Bo jest pewna pani Agnieszka Rupniewska, kandyduje na prezydenta miasta Zabrza i pani dostała spore wsparcie medialne od pana Czyża. I tutaj postawmy sobie pytanie, czy to przystoi dziennikarzowi pokroju pana Czyża? Ano jak widać sam wyczuł chyba, że to lekka wtopa, takie małe fopa i zaczął się z tego tłumaczyć. Posłuchajcie.
Dzień dobry Państwu. Powiem szczerze, nie wiem, jak powstają takie historie, ale powstają, więc trzeba się do nich odnieść. Jakieś niesamowicie niezdrowe emocje i namiętności wywołał jeden z wywiadów, który udało mi się nagrać w tej kampanii samorządowej. To jest akurat wywiad z jedną z kandydatek do fotela prezydenta miasta Zabrza. Nawiasem mówiąc, z jej główną kontrkandydatką też udało mi się nagrać taki wywiad, ale akurat ten jeden wzbudził niesamowite emocje. Może dlatego, że pani kandydatka go zapowiedziała. Więc aby uspokoić wszystkich rozedrganych i rozdygotanych w swoich emocjach, pragnę Państwu wytłumaczyć, dlaczego to robię. Robię to dlatego, że od kilku lat prowadzę projekt internetowy zajmujący się losami metropolii śląsko-zagłębiowskiej. I zrobiłem to także dlatego, że jestem po prostu dziennikarzem i bardzo mnie interesuje to, co się dzieje na Śląsku i w Zagłębiu, ponieważ tam mieszkam i ponieważ obchodzą mnie sprawy społeczne i ponieważ uważam, że moją rolą jest również przesłuchiwanie ludzi, którzy ubiegają się o ważne miejsca w naszym społecznym życiu. Po to i tylko po to to zrobiłem. Być może ten mój Krótki anons nie jest nikomu do niczego potrzebny, ale coś mi się wydaje, że jednak jest, bo zauważyłem w niektórych środowiskach nadzwyczajnie dygot w tej sprawie. Nie ma w nim nic nadzwyczajnego. Będę to robił, ponieważ mnie to interesuje i ponieważ uważam, że taka działalność jest po prostu pożyteczna. Pozdrawiam wszystkich, którzy nie mogli spać w nocy, bo zobaczyli zapowiedź tego wywiadu i odsyłam do naszego kanału. Obejrzyjcie wszystkie te wywiady. Naprawdę jest tam sporo. I uważam, że i Śląskowi, i Zagłębiu to się po prostu należy. Pozdrawiam.
No powiem wam tak, z jednej strony rozumiem, naprawdę go rozumiem, że jako dziennikarz przeprowadza wywiady z kandydatami na prezenterów, radnych i innych, którzy mają chęć dopchnąć się do koryta. I wiecie co, można człowieka lubić lub nie, jednak mam wrażenie, nie wiem czy słusznie, ale to ta kandydatka, ta kobieta, pani Agnieszka, zrobiła sobie kampanię wyborczą na jego plecach. To ona zapragnęła rozgłosu, a ten dał się wciągnąć, jakby nie miał żadnego doświadczenia w, w te sidła. Taki przykład z życia wam podam. Był u nas na przykład pan Korwin na wywiadzie, był u nas nawet poseł Kukiz i wielu innych polityków i zawsze robi, robię sobie później z nimi fotkę, w sensie ja sobie robię z nimi zdjęcie i nie oznacza to, że wspieram ich kampanię wyborczą, bo wiecie jak to jest tak naprawdę. Przychodzi do was człowiek, z którego poglądami się nie zgadzacie, jednak okazuje się on fajnym człowiekiem tak prywatnie. Jest miły, grzeczny, kulturalny, bez kija wiadomo gdzie, bo widząc polityków wyłącznie w mediach wyrabia się o nich zdanie. Jednak po prywatnej rozmowie okazują się spoko ludźmi. I choć politycznie nam nie, nie jest ze sobą po drodze, to zawsze staram się szanować gości i jak mam być szczera, jeśli chodzi o gości kanału Bądź na Bieżąco, to każdy gość dał się lubić. Nie było buty, nie było wywyższania i może dziwnie to zabrzmi, to co powiem, ale też mi się wydaje, że pan Czyż jak dziecko dał się właśnie wkręcić na podbicie zasięgów tej pani. Oczywiście tak doświadczony dziennikarz nie powinien do tego dopuścić, jednak stało się, mleko się rozlało, a pannica zrobiła sobie kampanię, czyli cel osiągnięty. Druga sprawa, mogli mieć to dogadane, w sensie ja cię wesprę, a później się wyprę, jednak co zdobędziesz głosów, kochaniutka, to twoje. No tak też mogło być i wiecie, to wszystko to pięknie brzmi, co mówię. Ładną bajkę wam opowiedziałam. Dajcie znać, bo tutaj taki dobitny dowód jego bezstronności. Posłuchajcie.
Ktoś tam jeszcze może syknąć, że o, Hołownia się uczy dopiero bycia marszałkiem. Ktoś może dodać, że Hołownia ma tylko maturę. No być może, ale tak się składa, że napisał więcej książek niż niektórzy z was w tym PiSie w ogóle przeczytało.
Posługuję się polszczyzną, której nie rozumiecie. Trochę nie dziwota. Jesteście luminarzami nauki i wiedzy.
No widzicie, Hołownia cacy, a w PiSie książek nie czytają, można PiSu nie lubić, wiadomo, ja się zazwyczaj martwię, jak ktoś jest fanatykiem jednej partii, ale nikt mi nie powie, że Kaczyński jest złym politykiem i że jest niedouczony, bo on doskonale wiedział, co robi, jak robić i kiedy robić, żeby utrzymać się przy władzy przez osiem lat. I byle kto by tego nie osiągnął. Zresztą to samo zdanie mam o Tusku. To nie są głupi i nieoczytani ludzie, to są cwane lisy. Nie mylić z Tomaszem. I wiecie, jechać po PiSie i jednocześnie tworzyć uśmiechniętą Polskę z kandydatką od Tuska na prezydenta Zabrza, to się raczej nie dodaje. Ale posłuchajcie, co mówi dalej.
Niektórzy mówią, że teraz to jest taki drugi T V N, a jeszcze inni, że dziewiętnasta trzydzieści jest trochę nudna.
Jeżeli ktoś uważa, że Czyż obiecał czystą wodę i czystej wody nie ma i on jest kłamcą, to nie chcę z nim rozmawiać, bo jest głupkiem.
Pierwsze wydanie miałem okazję z moimi rodzicami oglądać. Mój tata jest z rocznika pięćdziesiątego piątego i on stwierdził, że to jest bardziej ważna zmiana niż jak się kończył dziennik telewizyjny.
Jeśli ona ma być rzeczywiście czysta albo ma aspirować do tego, żeby być czystą, to ona musi być nijaka. Proponujemy na pewno inną jakość niż ta, która była. Albo jesteś jakiś, albo cię nikt specjalnie nie szanuje. Ale być może taka jest nasza powinność.
No i jak słychać, jeśli nie będzie się powoływał na jakąś stronę, na jakąś partię, to telewizja będzie nijaka? Ja panu powiem, nie nijaka, a obiektywna. Może warto każdemu patrzeć na ręce, tym bardziej, że każdy Polak, niezależnie od poglądów, chce mieć co oglądać, bo za to płaci. I ja nie mówię, że za PiSu było lepiej, bo to była tuba propagandowa PiSu. I to jest niepodważalne. Jednak panie Czyż, proszę chociaż nie udawać. <laughs> Jednak za takie gadanie dość dobrze się pan dorobił. Nie lubię zaglądać do cudzego portfela, chyba że zarabia z moich podatków. No to mam takie małe poczucie, że muszę pogratulować nowego auta chociaż. Tak tylko wspomnę, że samochody są passé, mało ekologiczne, ale co ja tam wiem o autach, skoro takowego nie posiadam. A tak coś mi się o uszy obiło, że w T V P miało problem z wypłatą wynagrodzeń, ale to może zwykłe fake newsy, jak widać na niektóre wypłaty wystarczyło. Ale pokażę Wam tym razem fragment materi- materiału z T V N, który, jak się mówi, brzydko się zestarzał. Zobaczcie.
W faktach czas na wschodnie wzorce wolnych mediów, czyli przykład na to, jak wolność się zabiera. Niezależnych dziennikarzy w Rosji praktycznie nie ma. Niezależna telewizja dla władzy stała się niebezpieczna. Były szef N T W opowiada ciekawe historie, a rozmawia z nim Andrzej Zaucha.
Wielkie demonstracje w obronie niezależnej telewizji i wolnych mediów wstrząsnęły Rosją dwadzieścia jeden lat temu. Tysiące ludzi domagały się od Kremla, by przestał atakować prywatną telewizję N T W.
Niszczą nasze wolne słowo, niszczą naszą wolność, nasz wybór i niezależność.
Jeśli N T W zostanie zamknięte, to my, normalni ludzie, nie będziemy mieli tutaj życia.
W latach dziewięćdziesiątych, gdy prezydentem był Borys Jelcyn, media często bardzo ostro krytykowały władzę. Gdy w dwutysięcznym roku prezydentem został Władimir Putin, wszystko się zmieniło.
Я очень хорошо помню, что э, первый рабочий день в России после инаугурации Путина начался с того, что э, путинский спецназ э, нежданно-негаданно напал на центральный офис.
Doskonale to pamiętam. Pierwszy roboczy dzień w Rosji po zaprzysiężeniu Putina zaczął się od tego, że putinowski specnaz zupełnie nieoczekiwanie napadł na główną siedzibę koncernu medialnego pana Gusińskiego, do którego należało wtedy N T W.
Najpierw były rewizje w biurach, potem oskarżenia o oszustwa finansowe i żądanie, by telewizja obciążona kredytami została przejęta przez Gazprom, państwowy koncern gazowy. Putina w N T W irytował zwłaszcza satyryczny program Kukły, czyli lalki.
Chodzi o to, żeby właściciel N T W został zmieniony i żeby ten nowy właściciel zmusił dziennikarzy do opowiadania o wielkości naszego prezydenta, by opowiadali o tym, jakich wielkich przemian ma zamiar dokonać w Rosji i o tym, że w Rosji nigdy nie było łamane prawo.
Biznesmen Władimir Gusiński założył N T W w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Kanał szybko stał się jedną z trzech najważniejszych rosyjskich telewizji obok dwóch państwowych. Był źródłem niezależnej i obiektywnej informacji. Pokazywał prawdę o wojnie w Czeczenii i korupcji urzędników państwowych. Jewgenij Kisielow, który pod koniec lat dziewięćdziesiątych był szefem N T W i jednym z najbardziej znanych i wpływowych rosyjskich dziennikarzy telewizyjnych, mówi o jeszcze jednej, kluczowej dla Putina sprawie.
Средства массовой
Media w Rosji są niezwykle potężnym instrumentem wyborczym, przy pomocy którego konia można wprowadzić do Senatu i zrobić senatorem. Tak samo każdego można zrobić prezydentem. Dzięki potędze wszystkich mediów prezydentem został Władimir Władimirowicz Putin, nikomu nieznany urzędnik z Petersburga.
A to znaczyło, że niezależna telewizja jest dla Putina niebezpieczna. Kreml nie przebierał w środkach. Gusiński został nawet aresztowany i zmuszony do podpisania zgody na oddanie N T W. Telewizja została przejęta przez specjalnie powołaną spółkę Gazprom Media. Dzisiaj wolnych mediów w Rosji praktycznie nie ma. Telewizje i gazety są podporządkowane Kremlowi, który teraz niszczy już także niezależne portale internetowe. Andrzej Zaucha, Fakty.
I to, że w Rosji panuje propaganda medialna, nie trzeba mi tłumaczyć, bo ja to wiem, oglądałam, jak Putin manipuluje społeczeństwem, to samo robi Łukaszenka, ale tak samo robi wiele innych krajów, niestety w tym Polska. Rządy biją się o media publiczne, biją się o wyciąganie na, na nie pieniędzy, biją się w ten sposób o wyborców. Przecież właśnie skończyłam oglądać, jak T V P sponsorowało kampanię wyborczą Trzaskowskiego i oni nie przepuszczą żadnego głosu, który może im dać propaganda w telewizji.
Także czy Kaczyńskiego, czy za Tuska, moim zdaniem chyba nie warto tego oglądać, bo jak widać dobrze nie jest i lepiej nie będzie, skoro pan Czyż twierdzi, że publiczna telewizja byłaby nijaka, jeśli on byłby bezstronny. Ale żeby było wiadome, to nie jest upadek polskich mediów. Upa- upadek polskich mediów już dawno nastąpił. To jest sztuczne podtrzymywanie przy życiu. Taka telewizja pod respiratorem. Czy im wyjdzie to podtrzymywanie? Nie wiem. Większość miłośników PiSu poszła do telewizji Republika. T V N trochę się widzami podzielił, oglądalność spada. Szkoda w to inwestować. No ale z czegoś y, trzeba płacić takim czyżom. Bo przecież zobaczcie, co uważa pan Czyż.
Kanał to moja prywatna sprawa i nikt mi nie ma prawa zabronić mówienia tego, co uznaję za ważne i nie mogę pozwolić sobie na to, aby stracić no, znajomość z kilkoma tysiącami ludzi, nad którą wspólnie przecież parę lat pracowaliśmy. Więc obiecuję wam, że kiedy, a trochę to jeszcze musi potrwać, sprawy w tej mojej nowej firmie ułożą się jak należy, a jestem przekonany, że to już nieodległa perspektywa, to będziemy się spotykać. Wrócimy do tych spotkań, na pewno.
No ja nie wiem, czy to tak do końca pana prywatna sprawa. Ma pan jakiś tam kanał na YouTubie, udziela tam pan jakiegoś wsparcia, jak widać, osobom z konkretnej partii politycznej. Gdzieś tam sobie samochodem jeździcie i opowiadacie bajki. Patronite odpalony, więc jest dobrze. A już wam czytam, co zachęca do wpłacania pieniędzy dla tego pana, wcale nie stronniczego dziennikarza. Uwaga. Razem budujemy nowe media, niepubliczne, bo te nas zawiodły. Media obywatelskie, finansowane dobrowolnie przez was. <laughs> Wy jesteście pracodawcami, wy wymagacie, wy recenzujecie. To nie abonament, to nie podatek, które narzucało nam PiS. To wasza wola budowania nowej rzeczywistości. To są wolne media. Coś panu statystyki na kanale ostatnio spadły, ale no tutaj to nie pomogę. Nie, że nie mogę, zwyczajnie nie chcę. I nic by mi do tego nie było, serio, gdyby nie państwowa posadka na niby bezstronnym stanowisku za pieniądze Polaków. Bo zobaczcie, pan Zbigniew, murarz, nie zakłada Patronite'a, żeby móc płacić podatki na e, te, pana telewizję. Pani Halina pracująca w wiejskim sklepiku również tego nie robi, a płacić musi. Tak więc może taką szczyptą uczciwości pan obdarzy tych ludzi, którzy na to płacą. Ja nie wiem, może ja się nie znam, może tak się kręci biznesy na państwowych posadach. Wiecie, czuję takie żenua postawą niektórych wielkich dziennikarzy. Ja nie mówię, że mają wszystkich po głowie głaskać, ale zobaczcie, jak Żukosia w sprawie Żydów, którzy Zabili Polaka napisała prawdę, to oczywiście, że musiałam ją pochwalić. Nie dałoby mi to spać w nocy, jakbym nie zauważyła u niej tego sukcesu. Ostatnio nawet Jachira mnie zaskoczyła wpisem na X-ie odnośnie mieszkań yy, i tak zaskoczyła pozytywnie. Jednak nowe T V P to stare T V P. Nic dobrego na żadną partię polityczną plus, plus tus, prócz Tuskowej e, dowiedzieć się nie można. No nic, dajcie znać, kochani, czy oglądacie telewizję polską, czy macie jeszcze jakieś wymagania co do, do dziennikarzy, czy zwyczajnie ich skreśliliście i ten zawód już nic nie znaczy. Czy wpadł wam kiedyś w oczy kanał pana Czyża? Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was jak zwykle buziam. Pa!